Dzień dobry, Julita Wites. Zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Gorzów. Przed nami najważniejsze informacje. Lubuscy policjanci z Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą skonfiskowali kilkadziesiąt toreb i kilkaset zabawek z podrobionymi znakami towarowymi o wartości przekraczającej sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Sukces ten był możliwy dzięki pracy operacyjnej funkcjonariuszy z Gorzowa Wielkopolskiego i Żar.
Funkcjonariusze specjalizujący się walką z przestępczością gospodarczą z Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie Wielkopolskim w wyniku pracy operacyjnej ustalili, że na przygranicznym bazarze w miejscowości Łęknica mogą być sprzedawane podrobione torebki oraz zabawki. Zebrany materiał dowodowy pozwolił na przeprowadzenie działań skierowanych przeciwko nieuczciwym przedsiębiorcom. Następnie policjanci z Komendy Wojewódzkiej wspólnie ze swoimi kolegami z żarskiej jednostki zabezpieczyli na tym bazarze kilkadziesiąt podrobionych torebek oraz kilkaset różnego rodzaju zabawek z zastrzeżonymi logotypami znanych marek. Obecny podczas czynności biegły stwierdził, że wartość oryginalnych odpowiedników zabezpieczonych rzeczy to ponad sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Zabezpieczone torebki oraz zabawki zostały wycofane z obiegu i nie trafią do dalszej sprzedaży. Handel podrobionymi towarami to oszustwo wobec konsumentów, ale także naruszenie prawa własności intelektualnej, które negatywnie wpływa na legalny rynek. Dlatego apelujemy do wszystkich konsumentów o rozwagę podczas zakupów. Zachowajmy ostrożność podczas przeglądania ofert o luksusowych produktach w bardzo niskich cenach. Mogą one pochodzić z nielegalnego źródła, a ich jakość może bardzo odbiegać od oryginalnych produktów. Zgodnie z ustawą Prawo o własności przemysłowej wprowadzenie do obrotu towarów zastrzeżonymi i podrobionymi znakami towarowymi oraz uczynienie sobie z tego obrotu stałego źródła dochodu jest zagrożone karą do pięciu lat pozbawienia wolności.
Dyrektorzy i nauczyciele z północnej części województwa lubuskiego wzięli udział w konferencji Wszyscy jesteśmy liderami. Podczas wydarzenia wystąpili prelegenci, prezesi i trenerzy z bogatym doświadczeniem krajowym i międzynarodowym w szkoleniu kadr oraz eksperci w dziedzinie liderstwa w edukacji programów rozwojowych i modeli kształcenia.
Konferencja skierowana jest do nauczycieli i kadry zarządzającej, bo kadra zarządzająca to także nauczyciele, w szczególności z północnych województw województwa lubuskiego.
Konferencja, temat profesjonalny nauczyciel, kompetentny uczeń, edukacja wobec wyzwań przyszłości. Dzisiaj jest trudno powiedzieć, jaka będzie przyszłość. To tak wszystko postępuje, a szczególnie cyfryzacja i jakie umiejętności będą potrzebne przyszłym um, uczniom, a potem przyszłym pracodawcom, a potem przysz-, przyszłemu rynkowi pra- pracy, to trudno powiedzieć. Dlatego dzisiaj trzeba się zastanowić nad tym, jak ta edukacja powinna wyglądać. Myślę, że nasi prelegenci i to, co zaoferowaliśmy w projekcie, bo dzisiejsza konferencja otwiera projekt, jest to projekt skierowany do nauczycieli województwa lubuskiego, w szczególności tej północnej części, dlatego że południowa część ma swój projekt podobny. Ten projekt oferuje szereg szkoleń, kursów, które będą dostarczały umiejętności w zakresie poradzenia sobie z tą młodzieżą alfa, Z, jak dzisiaj ich nazywamy, i będą wyposażały nauczycieli w nowe kompetencje. Tutaj się pojawią takie kursy jak tutoring, mentoring, coach. Także są pewne y, przewidziane kursy dla kadry zarządzającej, która będzie się też mogła doskonalić w tym, jak sprostać y, dzisiaj przewodniczeniu y, nauczycielom, jak dzisiaj być tym liderem, który zarządza pracą zespołową, który sobie radzi w takiej rzeczywistości, która się błyskawicznie y, zmienia. I trudno powiedzieć, co oferować uczniom, no, którzy będą w szkole w dwa tysiące czterdziestym roku, dwa tysiące trzydziestym, chociażby za kilka lat, jeżeli to tak szybko postępuje.
Będę mówić, słuchajcie Państwo, o takim nowym zagadnieniu, bardzo innowacyjnym, mianowicie inteligencja generacyjna. Wszyscy już słyszeliśmy o inteligencji emocjonalnej, słyszeliśmy o gospodarce opartej na wiedzy, a dzisiaj inteligencja generacyjna, czyli międzypokoleniowa. Co zrobić, żeby się dogadywać w sytuacji, gdy na rynku pracy znajduje się pięć różnych pokoleń, ludzi o różnych zupełnie doświadczeniach, o, in, o różnych priorytetach, a przecież oni muszą ze sobą współpracować i chcą. Te doświadczenia są różne. Zrozumieć, że jak patrzymy na to samo, możemy widzieć zupełnie co innego. Trochę wyrozumiałości, trochę empatii i się uda. Zdecydowanie są potrzebne. Wymieniamy się doświadczeniami, uczymy się od siebie. Ja dzisiaj powiem, że lider może być praktykantem, a praktykant może być liderem.
Troska, godność, spokój to wartości, które każdego dnia niesie hospicjum Świętego Kamila swoim pacjentom. dwudziestego ósmego maja odbędzie się zbiórka publiczna, dzięki której możliwa będzie dalsza opieka nad osobami w najtrudniejszym momencie życia. Każda złotówka to gest serca, mówią organizatorzy i trudno się z tym nie zgodzić. Dla chorych i ich rodzin to nie tylko wsparcie materialne, ale też poczucie, że nie są sami.
dwudziestego ósmego maja w środę wolontariusze wyjdą na ulicę Gorzowa Wielkopolskiego, Deszczna, Strzelec Krajeńskich i Bogdańca i będą prosić o datki na rzecz pacjentów Hospicjum Świętego Kamila. Zbiórka już jest tradycją, pojawiają się wolontariusze od lat na ulicach miejscowości, proszą o te datki, a potem my, pracownicy, spożytkujemy te wszystkie darowizny na bezpośrednią pomoc pacjentom. Zakupimy leki, specjalistyczne środki opatrunkowe, środki higieniczne i wszystko to, co sprawia, że pacjentowi jest w hospicjum dobrze, jest mu lżej w całym tym trudzie choroby. W tamtym roku udało zebrać się sto tysięcy złotych. Jest to ogromna kwota dla nas, dla naszej placówki i bardzo byśmy chcieli powtórzyć ten sukces, bo zbiórka jest sukcesem. Po pierwsze dlatego, że się udaje, że wciąż znajdujemy ludzi, którzy chcą stać i kwestować, ale sukcesem jest też to, że ta kwota się nie zmniejsza. Mamy wciąż ten przypływ gotówki w postaci zbiórki publicznej i bardzo liczymy na to także w tym roku, że będzie to te sto tysięcy złotych. Zbiórka publiczna to prawdziwa sztafeta pomocy, ale to jest też sztafeta pokoleń. Serdecznie już dziś dziękujemy przedszkolakom, uczniom szkół średnich, szkół podstawowych oraz seniorom i wszystkim dorosłym, którzy włączyli się w zbieranie datków na rzecz hospicjum. Proszę Państwa, Wasza praca jest wspaniała i ogromnie dziękujemy za ten dar serca.
Czy wiek to przeszkoda do zabawy i aktywności? Lubuscy seniorzy udowadniają, że nie. Już jedenastego czerwca Arena Gorzów i Słowianka staną się miejscem lubuskich Igrzysk Seniorów. To inicjatywa, która ma na celu promowanie zdrowego i aktywnego trybu życia wśród starszych. Organizatorzy przygotowali bogaty program obejmujący zarówno lżejsze formy aktywności, jak i te wymagające nieco więcej kondycji.
Trzeci raz już spotykamy się właśnie po to, aby dla seniorów z całego województwa lubuskiego zrobić imprezę sportową. Igrzyska odbędą się jedenastego czerwca, więc już niebawem, w środę, i będą zawierały cztery konkurencje sportowe. Będzie, będą to elementy koszykówki, będą to bocia, będzie to ringo, będzie to również pływanie, które seniorzy bardzo, bardzo, bardzo lubią. Seniorzy spotkają się w tym czasie na terenie Areny Gorzów i, i na Słowiance.
Seniorzy chcą się bawić, seniorzy chcą być aktywni, seniorzy chcą współzawodniczyć i seniorzy chcą, chcą pokazywać, że ich ta jesień życia może być pełna emocji, pełna entuzjazmu i pełna dobrych zdarzeń. Seniorzy przyjeżdżają z całego województwa, mamy kilkanaście zawsze drużyn zespołów. Ogarnąć to wszystko to jest bardzo, bardzo duże przedsięwzięcie.
Bardzo się cieszę, że Arena Słowianka po raz kolejny będzie takim centrum sportowym, w którym będą seniorzy tutaj Zmagali się o trofea, a nagrody wiadomo w każdych igrzyskach seniorów są bardzo atrakcyjne. Bardzo mi miło, że dysponuje miasto, spółka taką infrastrukturą, którą, którą możemy udostępnić w takim okresie seniorom. Bardzo się z tego cieszymy. Tutaj dołożymy też wszelkich starań, aby te igrzyska były zorganizowane również przez nas w sposób bardzo profesjonalny i tutaj bardzo szczegółowo współpracujemy z organizatorami, tak żeby wszyscy seniorzy wyszli stąd zadowoleni. Bardzo się cieszymy, że, że również ta nowoczesna hala może, może pokazać swoje walory właśnie te, tej, tej grupie mieszkańców, ale całego województwa.
To będzie nie tylko wielkie święto sportowe, ale to, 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 to także będzie wielkie święto integracji e, społecznej i radości życia. E, bardzo serdecznie w imieniu marszałka województwa lubuskiego Marcina Jabłońskiego, ale, ale także całego zarządu dziękuję wszystkim organizatorom za tą inicjatywę, za wsparcie i tą pracę. Wszyscy będziemy wspaniale się bawić. A, a no cóż, a seniorów zapraszamy już jedenastego czerwca na arenę do wspólnej, wspaniałej zabawy.
Zgłoszenia odbywają się do końca miesiąca, do trzydziestego maja. Drużyna może składać się z seniorów, którzy ukończyli sześćdziesiąt lat. Drużyna składa się od sześciu do szesnastu osób. Nie przewidujemy tu żadnych zmian. Zgłoszenia mogą odbywać się telefonicznie pod numer telefonu osiem osiem trzy dziewięć dziewięć jeden pięć zero jeden bądź mailowo pod adres mailowy igrzyska seniorów małpa gmail kropka com. Informacje też są dostępne oczywiście na Facebooku. Wszystkie kluby otrzymały informacje mailowe, dostają również informacje telefoniczne, więc wszyscy tak naprawdę skutecznie w każdym możliwym zakresie zostaną poinformowani o tych igrzyskach i sędzią głównym Igrzysk Seniorów trzeciej edycji będzie ponownie pani Halina Kunicka.
Dziękuję, że byliście z nami. Zapraszam na kolejne wiadomości Telewizji Gorzów już jutro o godzinie siedemnastej trzydzieści. Do zobaczenia.